Hej, hej, siema, witam serdecznie. Znowu będzie kolejny zastrzyk WOTA. Niestety moja bitwa oczywiście zajebiste statystyki, nie? Pomarańczowe, kurczę, czemu by nie? Oczywiście to jestem na topce, są szóste tiery, dlatego się jakoś nie musiałem krępować z moimi ruchami, gdzie chciałem jechać i tak dalej.
Niech będzie Maciek Jąkała.
Oczywiście musiałem wpierw odebrać sobie telefon, nie?
Zobacz, czy
Bo czemu by nie?
gram pa, ech,
Bardzo fajna bitwa. <clears throat> I co jeszcze chciałem powiedzieć na starcie? Że miałem w sumie kilka fajnych bitew na tym czołgu. Ogólnie go lubię, ale niestety bardzo dużo osób mówi, że on jest za wolny, że nie można nim grać na otwartych mapach, bo praktycznie każdego objeżdża i tak dalej. No, zgodzę się z tym, że faktycznie na wielkich mapach go objeżdżają. Tylko wystarczy na przykład troszkę pomyśleć i jechać gdzieś, gdzie może i by Arta miał jakiś ostrzał czy coś, nie? To jest minus, ale na przykład spotter średni czy inny czołg ciężki na przykład też by nas nie objechał. Ze względu na to, że no ciężko będzie mu objechać, byśmy na przykład mieli skałę za sobą, my się obracali lewo, prawo, a tak więc on by był, no, tym większa skała za naszymi plecami, tym lepiej tak naprawdę. Więc nie rozumiem osób, które mówią, że ani w mieście, ani w żadnej innej mapie w ogóle nie mogą nim grać, że dla nich to jest ciężko granie i tak dalej. Dla mnie to jest w sumie sama przyjemność nim. Tutaj miałem rozkminę, czy artyleria przypadkiem na mnie nie będzie czekała, bo na miejscu artylerii, no, jednak by strzelał w coś pancerniejszego, tak? Na pewno bym próbował skasować ISA 3, tam Tygrysa tak średnio, bo jednak Tygrys jest mniej pancerny. No, tutaj właśnie się skapłem, że arta strzeliła. Nie byłem pewien, która, więc nie wiedziałem, czy mogę tak jechać, czy nie.
No dobra. To wypierdalaj.
Za szybkie automatyczne namierzanie sobie zrobiłem, ale no nie trafiłem, za późno, to w sumie zareagowałem na to. Tutaj chciałem objechać, ale stwierdziłem, że w sumie arta będzie na nie czekać, więc wolę nie. No, tak obstawiałem, że może już im zgasłem. No i właśnie widziałem, że arta strzeliła. Jedna jest oszukana, nie wiem, gdzie są pozostałe, nie wiem, gdzie one strzelają niestety. Ja bym wolał taką informację już wiedzieć, no ale nie zawsze można, nie zawsze. Choć w sumie, wróć, nie chciałbym wiedzieć, żeby strzelało do mnie, to bym nie chciał wiedzieć, tak? Że jednak wolałbym, żeby nie strzelił w ogóle. Tutaj sobie siedziałem i patrzyłem sobie właśnie tego niszczyciela, mówię, może on wyjedzie, może nie, ale się dopiero skapnąłem, że nie jest za kolejną osłoną, więc tym bardziej by nie wyjechał. Jak się zastanawiam, czy tutaj kurczę wyjechał, bo nasz tygrys jest czerwony. A widzę, że dostałem, może i tak nie jest dużo tego damage'a, tak, bo tam po 100 coś mu da, tam strzał chyba 170 coś. Ale że każdy praktycznie strzał powoduje stratę naszej drużyny. Więc stwierdziłem, że muszę coś zrobić, chciałem objechać, ale nie byłem pewien, co tu mnie zastanie. Po prostu tutaj miałem fajną niespodziankę. <clears throat> Patrzyłem sobie na mapkę.
Tutaj patrzyłem na ten. Sobie właśnie, o, pięknie.
Witaj.
Pięknie, to był ten strzał. To właśnie o to czekałem, bo nie wiedziałem, czy mam wyjechać na niego, czy nie. Tutaj się miałem rozkminać, czy trafię w niego, czy nie, ale widziałem, że jest za mną sojusznik, więc zastrzelę.
O co jeszcze
I właśnie on miał dobić go. Pięknie go dobił, tutaj był czołg niszczyciel niemiecki.
Następnym razem.
No ale widzę, że nie trafił we mnie, stwierdziłem, że trudno, jak nie trafił, to nie trafił.
No dobra.
Wyjadę sobie na pewniaka. Ze mną prawdopodobnie on będzie jechał. Tak, tutaj sobie wjechałem. Strzał na szybko, czemu by nie. Sobie jadę dalej. No oczywiście sojusznik wybrał moją stronę, oczywiście czemu mówię nie. Tutaj była artyleria, w którą nie wiedziałem, czy strzelasz, czy nie, bo nie zauważyłem w ogóle, czy ma jakiegoś fraga, czy nie, się zastanawiałem, czy jemu właśnie zostawić. No ale stwierdziłem, że kurczę, no chcę mieć fraga jednak bliżej będzie do tam specjalisty wbicia, ale tutaj zobaczyłem, że właśnie nasz Tiger ma dość kurde problemy z właściwie Isem, z tą trójką. Nie, przepraszam, z KV trójką.
Uprzedzałem cię, że sikanie pod wiatr bywa opłakane w skutkach.
Tutaj widzę właśnie się nasz przeciwnik już poddał, znaczy sojusznik się poddał, no niestety mu uratowałem życie. Kolejny raz. Znając życie, to kurczę, ziomek by popełnił jakieś głupie błędy, by zginął. Wygrywamy 11 do 10, to jest na chwilę obecną, przepraszam, 11 do 12. To jest ważną informacją do mnie, że mogę luźniej grać. No ale w tym momencie jest 12-12. Szybki strzał. Znowu prowadzimy, znowu wyprowadzę naszą drużynę na prowadzenie. I teraz patrzę, że kolejny raz sojusznik padł. Jest remis, 13 do 13. Praktycznie mają przewagę życia, bo my mamy praktycznie no takie 1597, a oni mają około już 2000. Myślę, że wyjadę mu po lewej stronie, zbudował strzał w garneczek, bardzo pięknie.
Pokaż, co potrafisz. Noż kurwa, nie musisz mnie namawiać.
Bardzo ważne, żeby jemu celować tu, tu. Ewentualnie tutaj dla mnie będzie przybity. Tutaj można go przybić, ale no nie zawsze się da.
Trzymaj się, bracie.
Tutaj mi trafił w dowódcę. O, tutaj ważne, gdzie ja celuję. Wracam na to i tylko czekałem, żeby właśnie w ten garneczek trafić, bo po prostu stwierdziłem, że no nie będę musiał nigdzie indziej wierzę, no bo to jest bez sensu.
Rzuć miecz, łachudro! To twoja pierwsza i ostatnia szansa! Blady jesteś jak gówno owsiane.
Tutaj musiałem sobie naprawić, kurczę, kierowcę, bo bez kierowcy jest lipa i to dość duża. O, tutaj widzę, że właśnie jedzie przeciwnik na plecy mi i się właśnie stąpiłem. Ale zajął się moim sojusznikiem. Musiałem szybką interwencję zrobić. Tutaj co ja polecam. Tutaj chciałem mu iść w dolną płytę, ale też chciałem tutaj mu w wieżę trafić. Po wieżę, w garneczek. Ale nie wiedziałem, gdzie mam strzelić, więc strzeliłem mu gdzieś, gdzie będę miał pewniaka.
Zajebałem skurwiela!
Nasz sojusznik już padł.
Tutaj dostałem silnik. Oczywiście postawiłem na pianie silnika, bo tym czołgiem jak silnik padnie albo kierowca, to no lufa do góry, bo już za daleko nie ucieknie nawet. Miałem taką dziwną interwencję, że jechałem tyłem do tego murku, żeby objechać dookoła. Niestety to była bardziej już bitwa kamperska. Dużo osób mnie zhejtowało to, czemu tak stałem i tak dalej. Mam przyspieszę. O, tutaj chciałem znaleźć się w te dwa wraki, ale ja wyczekam przeciwnika, czemu by nie. Nie będę z nim się ganiał, bo szczerze mówiąc, gdybym wyjechał na przykład gdzieś tutaj na, nie wiem, na przykład 9 CD czy coś takiego, to tutaj na pewno bym przegrał. W mieście czy coś bym, no też miał marne szanse, bo on by mógł mnie objeżdżać z różnych stron. Więc też by nie było zbyt fajnie. Tutaj niestety się odsłoniłem, przepraszam, tutaj się odsłoniłem niestety na boczek, tutaj cały bok mam odsłonięty. Przyspieszymy sobie troszkę. No tutaj się wpasowałem w tył, żeby jak najmniej mieć tyłu, bo tutaj jednak bok jest ważniejszy. Tutaj wyjechał mi. Niestety wyjechał mi, nie wam nie pokazałem, ale nie spodziewałem się go tej strony, bardziej się go spodziewałem gdzieś z tej strony. No ale bo gdzieś tutaj. Bo moim, to ja bym przynajmniej spróbował zrobić presję kapa, żeby zobaczyć, gdzie będzie przeciwnik go objechać. No ale przeciwnik stwierdził, że no wolimy tak go objechać tutaj. <clears throat> Nie wiem, jak to weszło.
Niespodzianka,
Dosłownie strzeliłem na farcie, tutaj mi mógł objechać. Trafił w gąsienicę, nie przebił, ja bym ja postawił na gąsce, bym mógł mnie rozwalić.
Aż miło było popatrzeć, jak robi mu z mordy jesień nowożytności!
Zabijam go. Wygrałem właśnie bitwę, wyciągnąłem ją. 7 fragów mam, 3400 damage'a. Ale błąd popełnił mój przeciwnik taki, że za szybko mnie chciał objechać. Niestety, no źle to obrał. Że gdybym stał sobie gdzieś obok budynku, co prawda miałem daleko do tyłu, ale wiedziałem, że będzie mnie chciał objechać krótszą stroną, <laughs> bo przeważnie się objeżdża, tak żeby lufa była już za tobą, <clears throat> żeby po prostu nie dostać za darmo strzała. No ale przeciwnik źle obliczył <laughs> moje przeładowanie, ale to obliczył, chyba że pojechał na żywioł, no to też tak można. Coś chciał powiedzieć, że <clears throat> gdyby mi trafił w gąsienicę, to ja bym go inaczej pociągnął na jego miejscu, bo ja bym chciał, żeby do mnie dojechał niszczyciel i go stać na gąsienicę, bo tutaj jak się ma, że zębatki z przodu, tą najbardziej wysuniętą, zawsze jak się strzela, to przeważnie jest ten damage, więc i by mi brał damage, i by mnie trzymał na gąsienicę, on by miał przeładowanie, który bym sobie gąsienicy nie zreperował. Ja bym musiał tylko czekać na to, aby mi się jak najszybciej zestaw naprawczy zrobił, że idealnie postrzał, bym musiał go naprawić, wyjechać na niego. A też nie wiadomo, czy bym w ogóle zdążył go użyć. <clears throat> Więc no. Dzięki za oglądanie. <clears throat> Trzymajcie się. Do następnego. Na razie.